Siemano, z tej strony Mikołaj i dzisiaj wam... No i dzisiaj sobie gramy znowu w Brawl Stars. Zobaczmy sobie sklep. Mnożnik za darmo. Także biorę. Dzisiaj sobie zagramy Jessie w Duno oczywiście. No to zaczynajmy. Dobra. I gram z, jakiś, z jakimś Poco. Widzę Franka, Barleya, jakiegoś Gina. O kurde, zaraz ginę. W ogóle się zbagowałem. To będzie raczej krótka walka, chyba ją przegramy nawet. Uciekaj! Uciekaj, Poco. No i niestety. Ale miałem laga i... No. No i stało się to, co stało. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze raz. Gram teraz Karlem. Dobra, niech on idzie po tego Power Cubesa i ja idę gdzie indziej zobaczyć. Może do góry będzie jakiś u góry Power Cubes. No i jest. Już w ogóle jest, są cztery drużyny. Także na pewno będziemy teraz już czwarci. Tak jak mówiłem, jestem słaby w Brawla, dopiero zaczynam. W sumie to nie zaczynam, bo mam dwa miesiące tę grę. Już trzy drużyny. Także możemy mieć trzecie miejsce. Lub drugie, lub pierwsze. Chociaż w to bardzo wątpię. Em, Karlu, mogę się zapytać, co ty robisz? Ej, lepiej, żebyś się schował, Karl, wiesz? No. Chyba będziemy trzeci. No i niestety, ale trzeci byliśmy. No bo na, mnie zaatakowało dwóch, ale tak mamy plus cztery pucharków, więc ładnie. No, jeszcze raz zagrajmy sobie.
Idziemy walczyć po Power Cubesa. Idziemy walczyć po Power Cubesa. Albo nie idziemy walczyć. No spadaj, Brock. O. Zabiłem Brocka. Ej, chowaj się, Brock mój. Dobra, ja idę zebrać Power Cubesa. Już zebrałem tego Power Cubesa. Teraz tego Power Cubesa. Już mamy cztery Power Cubesy. On ma jednego, mój Brock. Spadaj, Jean. Jezu, ale lagi, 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 lagi. Będziemy czwarci chyba. Albo nie? Nie wiem. No ten Jean głupi mnie atakuje. Jezu, Jezu, Jezu. No i czwarci byliśmy. Zero pucharków. Dobra, także teraz gramy sobie w napad. O, ja gram Pam. O, dawaj. Ej. Dobra, zabieram im procenty. Ej, to będzie chyba przegrana walka. Jezu, serio nie może zabić Barleya. Ja bym go na luziku pokonał. O, chodź tu, Barley. Dobra. Idę im rozwalić tego głupiego sejfa. No i niestety, ale przegraliśmy. Jezu, czemu ja mam taką słabą ekipę i minus dwa puchary? Penny se wezmę. Dobra, znowu się widzimy.
Sorry, że się nie odzywam, ale się wczułem w grę. Mamy osiemdziesiąt trzy procent, oni mają dziewięćdziesiąt cztery procent. Czyli znowu przegrywamy. Idę rozwalić im tego głupiego sejfa. Chociaż mi się to chyba nie uda. No, raczej nie. Może mamy jeszcze szansę, bo jest osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt trzy. Także mamy jakieś szanse. No teraz już chyba nie mamy. No spadaj. Ej, postawiłem tą wieżyczkę? Chyba nie zdążyłem. No, nie zdążyłem postawić wieżyczki. No. Przegramy to raczej. No, tak. Niestety, ale to przegramy. O, w ogóle postawię tak wieżyczkę. No spadaj, Brock, kurde. Znowu użyłem wieżyczki. No ale to będzie niestety, ale przegrana walka, już to widzę. Jakoś mi nie idzie w tego Blaura. Co wam już mówiłem tysiące razy. Przynajmniej postawię wieżyczkę. No ale przegraliśmy. No. Dobra, jesteśmy w zbiorach klejnotów. Spadaj, Brock. Oj. Nie wiem, jest jeden jeden na razie. dwa jeden. Dobra, jest dwa dwa. Jest cztery dwa. Sorry, że się nie odzywam, ale jestem skupiony.
No, jest sześć zero. Bomby nam stawiają. Jezu, przegramy to, przegramy. No Jezu! Co tu się właśnie odwaliło? Chociaż ten bój jest taki głupi, że to chyba wygramy. Tylko idźcie po jednego punkta. Albo nie. Albo tak. No i niestety to chyba będzie przegrana walka, chociaż prawie jest remis. No ty głupia. No, przegramy to. Chociaż... No nie, przegramy to. Bo mamy takiego, chociaż... Wygramy to. Chyba. Chyba że ten, ten pójdzie na środek, to przegramy. Ja się chowam z nim w krzakach. No, raczej to wygramy. Na luzie. No i wygraliśmy pierwszą walkę, którą wygraliśmy. Także bardzo ładnie. Plus osiem pucharków, plus gwiezdny żeton.
Dodaj. Dodaję.
No, także to by było na tyle w tym filmie. Także na